Lać lamusów! Co, wieśniaki z Pragi? Jakiś problem?
No siema, jest tu jakiś ziomek przy kasie?
Siema mordy i wariaty! To ma być cios? Ja konia mocniej grzmocę!
No siema, jest tu
Kto zniszczył?
Który pierwszy na ochotnika do wpierdolu?
Tak biją ziomeczki z A niech to szlag!
No siema, jest tu jakiś ziomek przy kasie?
Halo, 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 proszę pokazać przepustkę ze zdjęciem. Halo, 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 proszę pokazać... Tu kończą się uprawnienia ciecia! Dzwońcie po policję! Witam państwa, tu Witold Śruta, co ma po kolana spodnie! Kto zniszczył mój dom? Mówił dla państwa Witold Śruta.
Zaraz ci te ślipia wydlapię!
Fuck!
Zaraz ci te ślipia wydlapię!
Ma ktoś siateczkę na zęby?
Chłopaki, nie wszystko trzeba rozwiązywać siłą.
I jeb jak Solaris do ryja!
Tu kończą się uprawnienia ciecia. Dzwońcie po policję! Chłopaki, nie wszystko trzeba rozwiązywać siłą.
Który pierwszy na ochotnika do wpierdolu?
Co wieśniaki z Pragi? Jakiś problem? Kto zniszczył mój domek?
No dobra, który chce przyjąć?
Chłopaki, nie wszystko trzeba rozwiązywać siłą. Kto zniszczył mój dom?
Dobra, trzymaj siateczkę na zęby. Ma ktoś siateczkę na zęby? Jakiś problem, kutasiarzu?
A niech to szlag. Ała, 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 powiem mamie.
Który pierwszy na ochotnika do wpierdolu?
W gębie to każdy mocny lamusie.
Tak biją ziomeczki z ulicy.
Ma ktoś siateczkę?
Szykuj się na śmierć! Zaraz zginiesz! Chłopaki, nie wszystko trzeba rozwiązywać siłą. Ała, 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 powiem mamie. A niech to szlag.
Tak biją ziomeczki z Ursynowa! Ała, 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 powiem mamie.
No dobra, który chce przyjąć strzała na ryja? Który pierwszy na ochotnika do wpierdolu? Ma ktoś siateczkę na zęby?
A prędzej ten grubas walaszek zrobi nowy odcinek bomby niż oni ze mnie frajera.
Może i dostaliśmy w pierdol, no ale za to z jaką klasą?